Ludowe głos zabierze pan poseł Stanisław Rakoczy. Bardzo proszę.
Wielce Szanowna Pani Marszałek, Panie Premierze, Panie, Panowie Ministrowie, Wysoki Sejmie. W imieniu Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego mam zaszczyt zabrać głos w dzisiejszej debacie u progu niezwykle historycznego wydarzenia, jakim 1 lipca bieżącego roku będzie objęcie przez Polskę po raz pierwszy w historii przewodnictwa w Radzie Unii Europejskiej. Wydarzenie to historyczne, szansa to olbrzymia. Olbrzymia szansa na dalszą poprawę wizerunku Polski, na wzmocnienie naszej pozycji w Unii Europejskiej, ale jeszcze większe to wyzwanie, jeszcze większa to odpowiedzialność. Tym bardziej, że rozmawiamy dzisiaj o priorytetach, które zostały przygotowane przez rząd, przedstawione. Pan minister Dowgielewicz wielokrotnie na Komisji do Spraw Unii Europejskiej w szczegółach referował sposób, w jaki zamierzają być zrealizowane.
Witam bardzo serdecznie na kolejnej naszej części posiedzenia Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych w sprawie wykonania budżetu za rok
I tylko mocno trzymać kciuki, żeby się to udało, ale niestety obok tych scenariuszy napisanych, przygotowanych przez rząd, przez parlament są scenariusze, które pisze życie. I z nimi też nasza prezydencja będzie musiała się zmierzyć, a nie wiem, czy nie będą to wyzwania jeszcze trudniejsze. Przypomnę tylko dla porządku rzeczy, że są to wydarzenia na północy Afryki. To jest kryzys grecki, to jest wreszcie to, co wcześniej stało się w Japonii, a co wielkimi reperkusjami odbiło się na przykład na polityce energetycznej Niemiec. I kto by się tego jeszcze parę miesięcy temu spodziewał. Natomiast wydaje mi się, że powinniśmy sobie uświadomić, w jakim momencie Polska obejmuje przewodnictwo w Radzie Unii Europejskiej. Otóż obejmuje to przewodnictwo w czasie, kiedy Europa zmienia się w tempie i w stopniu, który do tej pory nigdy nie był obserwowany. Oczywiście spowodował to kryzys gospodarczy i główna przyczyna tych zmian i tych wszystkich reperkusji, kiedy Europa musiała sobie odpowiedzieć na kilka bardzo ważnych i istotnych pytań. Do niedawna toczyła się taka dyskusja, którą by można zdefiniować takim prostym pytaniem. Pogłębiać czy poszerzać? Myśmy zawsze stali na stanowisku, że oba te procesy powinny i mogą przebiegać równolegle, ponieważ nie da się rozwijać jednocześnie się zamykając. Tylko otwartość pozwoli na rozwój. W tym kontekście bardzo się cieszę i mam wielką nadzieję, że w czasie polskiej prezydencji dojdzie do sfinalizowania członkostwa Chorwacji w Unii Europejskiej, że będą toczone rozmowy z pozostałymi państwami bałkańskimi, natomiast trzeba mocno uważać, aby Przy tym takim spojrzeniu na Bałkany nie stracić z oczu Partnerstwa Wschodniego, bo to jest cel bardzo ważny i to choćby w kontekście negocjacji nowych ram finansowych, do których jeszcze wrócę, też jest rzecz ważna, żeby tutaj znaleźć odpowiedni balans. Natomiast, szanowni państwo, jeżeli idzie o priorytety, bo parę razy tu słyszałem o tym, że tej wspólnej polityki rolnej ktoś tutaj nie widzi. No ja chcę powiedzieć, że zgodnie z tym, co jest zapisane w Traktacie o Unii Europejskiej, rola parlamentów narodowych po wejściu jego w życie dosyć mocno wzrosła i oprócz tego wymiaru rządowego, który oczywiście jest główny i wiodący, jest jeszcze wymiar parlamentarny prezydencji, w którym to, szanowni państwo, wspólna polityka rolna jest na pierwszym miejscu, jest pierwszym priorytetem przyjętym w parlamentarnym wymiarze prezydencji. Mało tego, nam się udało uzgodnić z kolegami z Cypru i z Danii również jako jeden z priorytetów tria, czyli przez półtora roku to będzie, przynajmniej przez półtora roku będzie to jedna z ważniejszych kwestii, którą będziemy poruszać, a jest to tym bardziej ważne, że przecież ta dyskusja w czasie naszej prezydencji nad wspólną polityką rolną się rozpocznie, ale na pewno się nie skończy. Ona ma szansę zakończyć pod koniec roku 2012, nie wcześniej, jeżeli wszystko pójdzie dobrze. Natomiast oczywiście wspólna polityka rolna i polityka spójności to są dwie polityki, które powinny być i myślę, że są z całą pewnością również dla rządu najważniejsze, jeżeli będziemy rozmawiać o nowych ramach finansowych, bo one są z punktu widzenia Polski kluczowe. Oczywiście wszystkie inne też są ważne, natomiast te dwie, myślę, są wiodące. I myślę, że takim bardzo ważnym elementem jest ten pakiet legislacyjny dotyczący polityki spójności po 2013 roku, gdzie jestem przekonany, celem polskiej prezydencji będzie maksymalne zaawansowanie dyskusji nad propozycjami rozporządzeń, tak aby umożliwić osiągnięcie porozumienia w sprawie pakietu do końca 2012 roku, a w tym głównym nurcie dyskusji nad rozporządzeniami znajdą się zagadnienia mające bardzo istotny wpływ na zwiększenie efektywności polityki spójności w kontekście realizacji tej właśnie unijnej strategii, o której tu tyle razy mówiono, strategii 2020 czy 2020, jakby ją tam nie nazywać. Oczywistym jest również, że w drugiej połowie roku 2011 rozpocznie się dyskusja, czyli z początkiem polskiej prezydencji nad przyszłością wspólnej polityki rolnej.
I ona wejdzie w fazę rozstrzygającą. Komisja Europejska wtedy przekaże Radzie i Parlamentowi Europejskiemu pakiet propozycji legislacyjnych dotyczących między innymi systemu płatności bezpośrednich oraz ważnych elementów wspólnej polityki rolnej, które będą miały decydujący wpływ na efektywne wykorzystanie potencjału rolnictwa i obszarów wiejskich. A więc, proszę Państwa, ja chcę zwrócić uwagę, że tutaj mówię o tym, nie chcę oczywiście wchodzić w buty ministra Sawickiego, ale pamiętajmy o tym, że to nie jest tak, że można coś wynegocjować dla siebie kosztem innych, bo to jest zaprzeczenie idei solidarnej Europy i dzisiaj jakby mówić, trzeba mówić o nowej polityce rolnej, a nie o wyrównaniu dopłat, bo tego się po prostu nie da wprowadzić pod dyskusję, bo to by oznaczało, że trzeba zabrać Francuzom, Belgom, Niemcom po to, żeby nam zwiększyć. Trzeba odejść od historycznych uwarunkowań, które legły u podstaw takiego ustawienia dopłat, że te 70 parę euro to jest na Łotwie, a ponad 500 w Grecji i zrobić to od nowa, bo inaczej się po prostu nie da, bo tamci rolnicy wtedy też podniosą krzyk. A jest dla mnie oczywistym, że dla zachowania równej konkurencji te płatności powinny być wyrównane. Natomiast nie wolno tu zapominać również o drugim filarze, bo on jest tym nośnikiem postępu i rozwoju. Proszę spojrzeć na polską wieś, jak ona się zmieniła właśnie dzięki tym działaniom z drugiego filara i porozmawiać z rolnikami, jakże to jest ważne w rozwoju, w unowocześnianiu potencjału polskiej wsi, nie tylko rolnictwa. Oczywiście można by tu mówić o wielu aspektach szczegółowych, ale myślę, że nie ma takiej potrzeby. Szanowni Państwo, ja chcę zapewnić, że wszyscy posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego, ci, którzy będą zaangażowani czy w parlamentarny wymiar prezydencji, czy w jakikolwiek inny, będą w sposób rzetelny, bardzo usilnie pracować nad korzystnym wizerunkiem Polski, nad korzystnym wizerunkiem naszego kraju, nad tym, aby ta prezydencja stała się nie tylko sukcesem Polski, ale i sukcesem Europy. Bardzo dziękuję.